Dzień dobry, dzień dobry. Piątkowe popołudnie, piękna dosłownie pogoda. Typowo wiosennie, majóweczka się zapowiada naprawdę mega, mega słonecznie. A my chcieliśmy Was zaprosić na wypad, może jutro, może pojutrze, ale wypad w Bieszczady, na majóweczkę w Bieszczadach. Przenośny grill, wypad ze zwierzaczkami, e, dokładnie z Dragonkiem. No i co, grill w plenerze. E, no i piękna scenografia Bieszczad. Także zapraszamy na e, taki, taki vlog z trasy z Bieszczad. Na pewno będzie ciekawe. A więcej szczegółów zobaczycie na owym filmie. Dragon, jak widzicie, zaaferowany wąchaniem, to jest masakra. Dzisiaj piękna pogoda, na balkonie siedzi cały dzień. Mógłby tylko cały czas siedzieć na zewnątrz, a i dobrze, bo człowiek cały rok na to czekał, więc jak najbardziej to się, to się chwali. I sam człowiek lgnie do, do wyjścia, do, do ciepłego, już ma dość tego zimna, tych mrozów, tych kurtek. No i zwierzę to samo. Jak widzicie, Dragon przeszczęśliwy, a my jeszcze raz zapraszamy na odcineczek z naszych pięknych polskich Bieszczad, z Zapory Solińskiej, abyście mogli zobaczyć, jak wygląda, jak, jak Dragon spędza majóweczkę. Na pewno będzie ciekawy vlog, materiał. Także pozdrawiamy. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.